Już? Dzień dobry, nazywam się Dariusz Adamek, jestem zastępcą dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych w Jędrzejowie. Ze mną jest pani Monika Łabuda z działu zamówień publicznych. Witam Państwa na otwarciu ofert dotyczących zamówienia pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej numer zero sto pięćdziesiąt sześć T Wierzbica granica powiatu o długości, znaczy o długości tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa metry. Informuję, że kwota zarezerwowana na realizację tego zadania to pięćset osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych brutto. Oraz zadanie drugie, przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt dwa T Karsznice przez wieś długości siedemset dziesięć metrów. Kwota zarezerwowana na przebudowę tej drogi to sto osiemdziesiąt tysięcy złotych brutto. Wpłynęło do nas sześć ofert w terminie. Będziemy otwierać oferty w kolejności, w jakiej do nas wpłynęły. Pierwsza oferta to oferta firmy Zakład Robót Drogowych Dukt, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Nowiny. Oferta na zadanie numer jeden, przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt sześć T, długości tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa metry. Oferowana cena brutto czterysta dwa tysiące dwieście siedemnaście złotych i pięćdziesiąt trzy grosze. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Termin realizacji piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego. I oferta na zadanie numer dwa. Przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt dwa T Karsznice przez Wieś, długości siedemset dziesięć metrów bieżących. Oferowana cena brutto sto osiemdziesiąt tysięcy czterysta pięćdziesiąt pięć złotych i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, termin realizacji piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego. Kolejna oferta to oferta firmy Trakt S A, Górki Szczukowskie koło Kielc. Oferta na zadanie numer jeden, przebudowa zero sto pięćdziesiąt sześć T, długości tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa metry. Oferowana cena brutto pięćset dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy złote i siedem groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, termin realizacji piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego. I oferta firmy Trakt na zadanie numer dwa, przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt dwa T, Karsznice, odcinek Karsznice przez Wieś długości siedemset dziesięć metrów bieżących. Oferowana cena brutto dwieście dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewiętnaście groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, termin realizacji piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego rok. Kolejna firma to Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjnych F A R T, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Kielce. Oferta na zadanie numer jeden, przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt sześć T długości tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa metry. Oferowana cena brutto trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy sześćset trzynaście złotych i siedemdziesiąt jeden groszy.
Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, termin realizacji piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego. I oferta firmy F A R na zadanie numer dwa, przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt dwa T Karsznice przez Wieś, długości siedemset dziesięć metrów bieżących. Oferowana cena brutto sto sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset dwanaście złotych i szesnaście groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, termin realizacji piętnastego listopad dwa tysiące dwudziestego. Kolejna oferta to oferta firmy Kolas, Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Podłęzie. Oferta na zadanie numer jeden, przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt sześć T, długości tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa metry. Oferowana cena brutto czterysta trzydzieści tysięcy dwieście osiemdziesiąt pięć złotych i sześćdziesiąt jeden groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, termin realizacji piętnastego listopad dwa tysiące dwudziestego. I oferta firmy Kolas na zadanie numer dwa, przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt dwa T Karsznice przez Wieś długości siedemset dziesięć metrów bieżących. Oferowana cena brutto dwieście siedem tysięcy czterdzieści osiem złotych i trzydzieści cztery grosze. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, termin realizacji piętnastego listopad dwa tysiące dwudziestego. Kolejna oferta to przedsiębiorstwo robót drogowych Roadstar Pawłów. Oferta na zadanie numer jeden, przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt sześć T długości tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa metry. Oferowana cena brutto czterysta pięć tysięcy złotych. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, termin realizacji piętnastego listopad dwa tysiące dwudziestego. I oferta firmy Roadstar na zadanie numer dwa, przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt dwa T, odcinek Karsznice przez Wieś, długości siedemset dziesięć metrów bieżących. Oferowana cena brutto sto sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, termin realizacji piętnastego listopad dwa tysiące dwudziestego.
Kolejna oferta to oferta przedsiębiorstwa drogowego Wojtrans, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Jędrzejów. Oferta na zadanie numer jeden, przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt sześć T długości tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa metry. Oferowana cena brutto czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące trzydzieści osiem złotych i siedemdziesiąt sześć groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, termin realizacji piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego. I oferta firmy Wojtrans na zadanie numer dwa, przebudowa drogi powiatowej zero sto pięćdziesiąt dwa T, odcinek Karsznice przez wieś długości siedemset dziesięć metrów bieżących. Oferowana cena brutto sto siedemdziesiąt trzy tysiące siedemset dwadzieścia dwa złote i siedemdziesiąt cztery grosze. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, termin realizacji piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego rok. I to była ostatnia oferta, która wpłynęła do nas w terminie w dniu dzisiejszym. Dziękuję bardzo za uwagę. To wszystko.